Mamo, a co to jest gorszy sort?
No to my jesteśmy, nasza rodzina. Ja, bo za rządów PO kradłam, tata, bo za SLD zadawał się z SB-kami, ty, bo kablujesz na koleżanki.
A babcia?
A babcia to szczególnie. Twoja babcia, gdy pracowała w MO, to zatrzymanym palce szufladą przycinała. Kazała pałować ludzi do nieprzytomności, a dziadzio mordował opozycjonistów. Taka to nasza historia, ludzi gorszego sortu.
I dlatego pan Kaczyński się na nas gniewa?
Nie martw się, pan Schetyna i pan Mazguła, jak tylko wrócą do koryta, to znów będą nas nazywać elitą.
Znów będziemy mogli kraść?
Oczywiście, kochanie, ile się da. A teraz idź na dwór i pobaw się czymś. Tylko załóż czapeczkę na głowę, bo zimno.
Mamo, a mogę powtykać flagę w psie kupy? Tak jak mój ulubiony Kuba Wojewódzki.
Oczywiście, kochanie, idź i sobie powtykaj. O, tu masz flagę.